Hej, hej! Czy jako przyszła mama maleńkiego noworodka cenisz sobie mobilność po domu i taką niezależność, trochę wygodę? Jeśli tak, to mam dla Ciebie super rozwiązanie. Dzisiaj premierę ma nowy laktator muszlowy Nenovento, który można używać bezprzewodowo. Jest naprawdę, jest to naprawdę genialne rozwiązanie, moim zdaniem. Wcześniej nie miałam do czynienia z takimi mm, laktatorami, ponieważ jak dzieci były małe, to wtedy były raczej tylko na kabelku laktatory, a teraz to cudo zapowiada się naprawdę świetnie. Zaraz Wam pokażę, co zawiera opakowanie. Jest on dostępny tylko w sklepach Media Expert. Warto to podkreślić, ale to zaraz Wam zostawię link do tego laktatora i pokażę Wam, co zawiera pudełko.
Droga mamo, przedstawiam Ci laktator lekki i dyskretny Nenovento. Jest to trójfazowy, bezprzewodowy laktator elektroniczny z serii Freedom od Neno. Tak jak już mówiłam, lekki i dyskretny, mieści się w miseczce stanika. Dzięki formule Hands Free daje niezawodną dotychczas swobodę, zapewni Ci wsparcie i maksymalny komfort przy odciąganiu mleka oraz problemach laktacyjnych, takich jak nawały czy zastoje pokarmu, i nie będziesz już przykuta z kabelkiem do gniazdka.
A więc tak, pudełko zawiera laktator bezprzewodowy z instrukcją tutaj e, o pojemności stu pięćdziesięciu mililitrów, więc naprawdę bardzo pojemny. Jak widzicie, wcale nie jest taki duży, jest bardzo lekki e, i myślę, że będzie fajnie się sprawował. Mamy dwie wkładki w opakowaniu oraz uszczelki i instrukcję. Więc, aha, jeszcze jedno, kabelek do ładowania. To jest bardzo ważne, bo jest bezprzewodowy, więc musimy mieć go załadowanego. Już Wam bliżej pokażę. Kolorystyka, nie wiem, czy tak widać pod światło, to jest taki beż. Tutaj mamy całą tą skorupeczkę i tutaj mamy moc. On jest trójfazowy, więc naprawdę myślę, że fajnie może pobudzić również laktację. Jeśli na przykład miałeś cesarskie cięcie lub jesteś mamą noworodka, znaczy wcześniaka ogólnie, to myślę, że on może fajnie się sprawdzić również jak pobudzenie tej laktacji, kiedy właśnie ona gdzieś tam może Ci zanikać. Więc tak, mamy tą fajną skorupę, taką zabezpieczającą. Bardzo łatwe w obsłudze jest, bo popatrzcie, on, o, wszystko się zdejmuje z niego, więc tutaj myślę, że, że naprawdę o, łatwość zakładania i łatwość tego jest naprawdę fajna. Jest nieskomplikowany, bo panel jest naprawdę nieskomplikowany, więc y, tutaj nie będzie też problemu.
z, z obsługą go. Więc tak jak mówię, zaraz Wam zostawię link do niego na dole i będziecie mogli sobie go zobaczyć. Dostępny w Media Expert. Dzisiaj ma premierę. Tak wygląda opakowanie. Jeszcze raz Wam pokażę. I na pewno podzielę się z Wami opinią, jak będziemy go stosować po urodzeniu naszej kruszynki. <clears throat> Dajcie znać, czy to jest dla Was hit czy kit wyprawki. Dla mnie naprawdę jest to hit. Przy dwójce poprzednich dzieci nie miałam takiego, miałam tylko na kabelek, więc uważam, że byłam uwiązana trochę przy gniazdku. Teraz będę miała swobodę. Uważam, że jest bardzo fajny, bardzo pojemny, lekki. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Wrócę do Was na pewno z recenzją jeszcze pełną, jak już kruszyneczka się mm, urodzi. Zostawcie suba, będę bardzo wdzięczna, komentarz, łapkę i do zobaczenia w kolejnym odcinku wyprawkowego Hit czy Kit. Pozdrawiam Was serdecznie.